Bosak o Konfederacji. Silny plan na przyszłość. Czy Polska jest gotowa na zmiany? Krystian Bosak mówi wprost. Konfederacja nie jest chwilowym zrywem, to projekt na pokolenia. Silny, stabilny plan, który ma zmienić Polskę na lata. Czy to w końcu czas na prawdziwą zmianę? Czy Polacy są gotowi, by odrzucić stare układy i postawić na nową jakość w polityce? Dlaczego Konfederacja twierdzi, że jest jedyną realną alternatywą? Czy Polacy naprawdę chcą zmian, czy wolą status quo? Jakie rozwiązania proponuje Bosak dla przyszłych pokoleń? To nie jest zwykła polityczna gadka, to zapowiedź czegoś większego. Zostań do końca i sam zdecyduj, czy Konfederacja ma realny plan dla Polski. Co o tym myślisz? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych przełomowych momentów w polskiej polityce.
Wspaniała okazja, żeby zagłosować po raz pierwszy. Ale my pokazaliśmy coś jeszcze. My pokazaliśmy, że da się poszerzać bazę wyborczą w kierunku średniego, a także dojrzałego pokolenia. W ostatnich wyborach zaczęli na nas głosować także ludzie z pokolenia pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, troszkę mniej, ale także siedemdziesiąt plus. Pozdrawiamy wszystkich seniorów, którzy zaufali Konfederacji.
A teraz, drodzy Państwo, niezłomny obrońca konserwatywnych wartości, polskiej suwerenności i tradycji. Zawsze merytoryczny i przygotowany do każdej debaty.
Jego precyzja, wiedza i konsekwencja sprawiają, że jest jednym z najmocniejszych głosów polskiej prawicy. Przed państwem wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, prezes Ruchu Narodowego, Krzysztof Bosak!
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję też wszystkim poprzednim mówcom, którzy stworzyli tak wspaniałą atmosferę, tak wspaniałe wydarzenie i dziękuję wam za to, że tutaj jesteście z nami. Dziękuję też za parę rzeczy, które udało nam się w międzyczasie zrobić, które zaprowadziły nas do tego miejsca, gdzie możemy być w sali, gdzie gospodarzem jest nasz kolega, człowiek wyrastający z naszych środowisk, gdzie gospodarzem miasta, nie sali, jest nasz kolega, jest prezydentem miasta i gdzie pokazuje, że da się pokonać PiS i Platformę na ich własnych podwórku.
Tyle powtarzali, że się nie da, tyle tłumaczyli, takie uczone analizy przedstawili. A później się okazało, że da się wejść do Sejmu, da się wygrać wybory samorządowe, da się wejść do Europarlamentu, da się wspólnie zrobić sześć kampanii wyborczych i poprawić swój wynik. Da się nie podzielić, da się nie pokłócić, da się wspólnie pracować, da się budować kapitał zaufania społecznego, da się zaadresować ofertę polityczną nie tylko do młodzieży. Śmiali się z nas, że głosują na nas tylko ci, którzy nie mają jeszcze prawa wyborczego. Pozdrawiam wszystkich, którzy będą głosować w tych wyborach po raz pierwszy. Bardzo się cieszymy. Pozdrawiam tych, którzy jeszcze nie mogą na nas głosować i czekają na wybory, w których wygramy parlament. To będzie wspaniała okazja, żeby zagłosować po raz pierwszy. Ale my pokazaliśmy coś jeszcze. My pokazaliśmy, że da się poszerzać bazę wyborczą w kierunku średniego, a także dojrzałego pokolenia. W ostatnich wyborach zaczęli na nas głosować także ludzie z pokolenia pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, troszkę mniej, ale także siedemdziesiąt plus. Pozdrawiamy wszystkich seniorów, którzy zaufali Konfederacji. I wielki apel do wszystkich, którzy są wnukami. Przekonajcie dziadków. Pokolenie naszych rodziców, pokolenie naszych dziadków to kilka razy więcej wyborców niż młodzi. Tą piramidę pokoleń musimy odwrócić. O tym będę jeszcze kilka słów mówił. Natomiast my musimy w tej chwili pokazać, że wbrew temu, jak kłamały na nasz temat media przez ostatnie lata, jesteśmy poważną, dojrzałą ofertą wyborczą, jesteśmy poważnym środowiskiem, jesteśmy liderami, którzy są stabilni w swoich poglądach, którzy udowodnili to swoimi biografiami, jesteśmy skutecznymi politykami, którzy potrafią budować szersze porozumienia, którzy potrafią realizować swoje poglądy i po prostu warto na nas głosować, a nie na tych, którzy zwyczajnie kłamią. Ile razy można głosować na tych, którzy jedno mówią, drugie robią? Ile razy można głosować na tych, którzy rotują między partiami politycznymi mającymi rzekomo sprzeczne programy? Ja jak byłem nastolatkiem, pamiętam rozczarowanie A W S-em. Później kolejne rozczarowania PiS-em i Platformą. Dość tego! Czas na poważną ofertę wyborczą.
Polska prawica nie może być kojarzona z klubem przegrywów i zdrajców. Polska prawica ma w tych wyborach prezydenckich poważnego, pryncypialnego kandydata. To jest Sławomir Mentzen. Sławomir Mentzen, podobnie jak większość z nas tutaj na sali, nie musi co kampanię zmieniać swojego programu. Nie musi co kampanię wymyślać nowych uzasadnień dla całkowicie sprzecznych argumentacji, głosowań. Ponieważ my mówimy to samo i mieliśmy rację. Chciałbym wam także podziękować za już sto czterdzieści sześć spotkań, na których byliście. Zwracam się także z tymi, którzy są z nami w tej chwili przez transmisję internetową, a może zdarzył się cud i jakaś telewizja transmituje to, co w tej chwili mówię. Te sto czterdzieści sześć spotkań, które już się odbyły, ta zbiórka podpisów, za którą też chcę podziękować wam wszystkim, bo jestem pewien, że byliście w nią głęboko zaangażowani, to jest coś, czego jeszcze nie do końca rozumieją dziennikarze i ludzie z innych partii, ale ludzie z innych sztabów już rozumieją i mówią nieoficjalnie, jak się spotykamy w mediach, zazdrościmy wam tego. My swojej zbiórki ciągle jeszcze nie potrafimy skończyć. Oficjalnie mówią, że zbierają milion, a nie mają stu tysięcy. Tu jest energia, tu jest praca, tu jest przekonanie. Ta sala nie jest zbiorem zawodowych biurokratów partyjnych. Ta sala jest zbiorem ideowców. Ta sala reprezentuje to, co najlepsze w naszym społeczeństwie. Ludzi, którzy chcą zmiany w dobrym kierunku. I uwaga, zła wiadomość dla naszych przeciwników. To, co powiedziałem, to prawidłowy sposób działania demokracji. Tak właśnie powinno być. Jeżeli ludzie rozczarowani swoim establishmentem politycznym chcą go wymienić, to nie jest fala populizmu, to nie jest autorytaryzm, to nie jest nacjonalizm, to jest normalność. Czy oni nie uważali na WOS-ie? Niech zajrzą do podręczników. Demokracja służy wymianie elit politycznych, jeśli się nie sprawdzają. Dokładnie to zamierzamy zrobić. Zwyciężymy, tak jest.
Zwyciężymy, ale wcześniej przeprowadzimy najbardziej pracowitą i prowadzoną z największym rozmachem kampanię prezydencką. Kampania prowadzona pięć lat temu, w której dałem z siebie wszystko, była przygrywką. Ta kampania jest pokazem siły. Ta kampania jest pokazem siły, bo prezydent Andrzej Duda dokonał tego przez dwie kadencje, czego Sławomir Mentzen i nasz sztab ma zamiar dokonać w ciągu kilku miesięcy, czyli odwiedzenia wszystkich powiatów w Polsce i spotkania się na żywo z Polakami, a nie rozmawiania tylko przez duże media. My nie potrzebujemy ochrony S O P u ani prywatnych firm, żeby wyjść na rynek normalnego miasta. My to lubimy. My to lubimy. My lubimy być wśród was. A dlaczego? Bo do was, normalnych Polaków, nam blisko. A wśród tych, wśród których musimy pracować w Sejmie, w różnych instytucjach, często czujemy się obco, bo to są ludzie zdeprawowani. Ludzie, którzy dawno przestali wierzyć w cokolwiek. Ludzie, którzy nastawiają uszu i słuchają, jaka jest aktualna linia i co mają powiedzieć. My nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego. Konfederacja przeszła pewną drogę, nie powiem, że bardzo długą, bo to dopiero siedem lat, ale ta droga pozwoliła nam się sprofesjonalizować. Dzięki temu, co robimy, wy wiecie, czego się po nas spodziewać. To jest nowa jakość na polskiej prawicy. I mamy zamiar dalej iść w tym kierunku. Nie zmienić poglądy, nie zmienić program, tylko tak się przygotować, żebyśmy to wszystko zrealizowali.